Cześć morszczaki, z tej strony Koala Reef.
Cześć. I Nanofafek.
Pora na kolejną część morskiej opowieści. Dzisiaj chcielibyśmy powiedzieć Wam coś niecoś o...
Cenach.
Tak, o cenach. To jest magiczny temat w akwarystyce morskiej.
Często bardzo przerażający.
Tak, zwłaszcza jak słyszymy takie różne koszmarne, zwłaszcza dla osób początkujących, jak y, słyszą na początku zaporowe kwoty albo słyszą tę koncepcję zaporowych akwariów i słyszą liczbę zer, którą muszą zainwestować i tutaj często temat się kończy, bo ktoś no tak się podpali, to jednak stwierdza, że nie, no way, to jest jednak bez sensu, a w sumie po co mi to tylko akwarium, a jak się coś schrzani, jak się coś spieprzy, to później będzie ból.
Czy najczęstsza opinia jest taka, że jest to bardzo drogie hobby.
Te... Słuchajcie,
Ale jak każde hobby może być drogie i nie musi być drogie.
no właśnie, mamy tutaj, wydaje mi się, że to, co jest jakimś takim błędem na samym początku wśród yy, morszczaków już bardziej, nie lubię tego słowa zaawansowanych, bo to jest też inna opcja, że tak zwani znawcy co najwięcej często mówią, to różnie z tym, różnie bywa z tymi ich teoretycznymi i ponoć praktycznymi radami, yy, ale w każdym razie odstraszają.
Tak mi się wydaje przynajmniej.
Yy, a to chyba nie o to w tym chodzi. Warto jest raczej przyciągać ludzi do tego hobby. Yy, Nie jest dobrze mówić, czy ono jest drogie, czy ono jest tanie, bo to jest kwestia względna. Każdy z nas zarabia jakieś inne pieniądze. Dla kogoś sto złotych to dużo, dla kogoś dziesięć złotych to dużo, dla kogoś dziesięć tysięcy, sto tysięcy to nie jest problem. Yy, Także czy dużo, czy mało, to jest to po prostu kwestia względna, prawda? No ale teraz tak. Co jest, uważam, podstawowym błędem, który odpycha ludzi? Yy, Trzymanie się kurczowo u nas w Polsce i tej teorii, ok, im, im większe, tym łatwiejsze, prawda? No bo tak ludzie słyszą, że co, no okej.
No tak, już mówiliśmy o tym, tak? Był już taki film u nas na kanale właśnie o tym, że im większe, tym łatwiej, im większe, tym nie wiem, co tam miało jeszcze być.
Znaczy mowa była taka, że łatwiej się prowadzi. No powiedzmy, że powiedzmy, że w jakimś stopniu oczywiście, że tak, że bardziej wybacza, wybacza błędy. No, a nie można mówić osobom, które zaczynają przygodę z akwarystyką, żeby na samym początku walnęli sobie akwarium dwieście, trzysta, pięćset litrów. Yy, bo no chyba, że, chyba, że ktoś ma jakiś budżet większy, jest na to gotowy, wtedy tak. Ale często jest tak, że ta pierwsza propozycja, yy, którą ludzie słyszą, yy, to jest takie trochę głupie gadanie, które wymusza później coś, że ludzie rezygnują z tego hobby, zanim jeszcze zaczną, po prostu wymusza duże kwoty.
Znaczy nawet parę dni temu był taki, ktoś pytał na forum, jednym z forum na Facebooku, w jednej z grup o, o akwarium trzydziestolitrowe, że chciałby zacząć i oczywiście na początku usłyszał, że po co ci trzydziestolitrowe, lepiej od razu zrób tam, nie wiem, sto dwadzieścia litrów. Te same pieniądze, ale będzie ci tam, nie wiem, łatwiej, tak?
Dla nie każdego to hobby się sprawdzi. Często zauważyłem...
Nie każdy ma miejsce na akwarium sto dwadzieścia litrów równie dobrze, tak? No.
Pewnie, że tak. Nie każdy ma warunki i możliwości. Yy, no ale no, jeśli, nie wiem, jeśli na świecie osoby mają pięknie prowadzone profesjonaliści, nie, nie, nie znawcy tak zwani polscy, ale po prostu profesjonaliści na świecie mają akwaria dziesięciolitrowe i one są piękne, nawet akwaria pięciolitrowe. Z jak...
I te takie okrągłe nawet były.
Tak, są różne kształty, różne, więc to po prostu yy, to wiadomo, że trzeba mieć jakiś poziom wiedzy i umiejętności do prowadzenia danego szkła. No a jeśli ktoś się pyta o szkło, nie wiem, trzydziestolitrowe czy pięćdziesięciolitrowe Aquela, czy ono będzie idealnie sklejone? Nie. Czy ono będzie nieporcowane i super idealnie, yy, nie wiem, zrobione, wyglądające? Nie.
Uuu, może być, ale no niekoniecznie.
Ale no niekoniecznie. Może przyjść w, w kawałkach, może nie przyjść w kawałkach, czy w zależności jak to kupi, czy to będzie opti, czy nie będzie opti. No ale mm, w ostatecznym rozrachunku, jak ktoś kupi sobie to nieduże szkło w gotowy, jakiś gotowy zestaw, czy nawet sobie złoży po prostu jakiś y, zestaw składający się z samej kaskady, y, chińskiej, niechińskiej, jakiejkolwiek, tak żeby ona funkcjonowała i będzie dbał, włoży do niej sobie tej kawałek skały, takiej czy innej, y, z piaskiem czy bez, wrzuci sobie parę tych bezkręgowców, czy jakiegoś błazenka i do jakiejś kora, to będzie go cieszyło, na pewno będzie. No ale mm, to rzeczywiście to polega na tym, że powinniśmy rozmawiać z ludźmi i kreować sam temat ceny w taki sposób, żeby ludzi nie zabijać na samym początku, bo
Żeby każdy ma wybór, tak? Każdy ma wybór, czy włoży sobie koral za pięćset złotych, czy włoży sobie, nie wiem, szczepkę za, nie wiem, sześćdziesiąt złotych, która mu się potem rozrośnie, będzie warta więcej, może ją podzielić, może się ją odsprzedać, albo po prostu, no, ona mu się rozrośnie, tak?
no słuchajcie, to jest jak z samochodami. Ja nie rozumiem, czemu u nas jest taki z tym problem. No kurczę, no nie każdy musi jeździć Mercedesem, można jeździć Fiatem, Skodą, yy, Renault, Citroenem, czymkolwiek. Yy, więc i tak samo jest jak z akwarystyką, no nie trzeba od razu jeździć, nie wiem, nie trzeba od razu kupować sobie sprzętu za Bóg wie jaki cash. Można sobie jakiś kupić używany, yy, czy...
Zobaczyć, czy nam się to spodoba, tak?
A no właśnie.
Czy będziemy umieli to robić, czy chcemy to robić, tak? No, jak każde hobby, to wymaga dużo czasu też, poświęcenia czasu, poświęcenia energii, cierpliwości również, o czym się dziś przekonałam. I, i myślę, że tak jak ktoś na początek chce spróbować to trzydziestolitrowe, to znaczy, że on może na początku chce zobaczyć, czy to mu się spodoba, tak? I nie można odstraszać i mówić, że to jest nie warto robić to trzydziestolitrowe, tylko po prostu no, kogoś nakierować i pomóc mu to trzydziestolitrowe stworzyć, tak?
A no właśnie, jak ktoś poczuje wtedy frajdę i zda sobie sprawę, że aha, no to jeśli ja mam trzydzieści litrów, e, akwarium trzydzieści litrów, potrzebuję tyle, tyle wody, to potrzebuję tyle piasku, no ale mówmy się, mniej piasku, yy, no akurat no piasek jest pierdołą, to może kiepski przykład, no ale no, jeśli chodzi o prowadzenie, samo zainwestowanie w mniejsze akwarium, no wymaga mniejszych kwot, wymaga mniej czasu.
Mniejsze akwarium, mniej światła, tak? Wtedy jest ta lampa na przykład tańsza, tak? Mniejsze akwarium, mniejsza kaskada, wtedy taka ta kaskada jest tańsza, tak? No wszystkie takie komponenty, no to...
No dokładnie. Ilość cyrkulacji, ilość cyrkulatorów, ilość skały, yy, do...
No i ilość życia, które włożymy, tak? No więcej życia włożymy do akwarium, które jest wielkie, bo mamy dużo skały do obsadzenia na przykład koralami, czy nie wiem, dużo dna, dużo tam miejsca, no inaczej w takim małym, tak? Jest łatwiej go też, szybciej go zasieli, szybciej, że jest takie ładne, kolorowe, tak? No...
Pewnie, że tak. Czy nawet szafka, no nie wiem, słuchajcie, no jak ma się takie malutkie akwarium, trzeba nawet kupować specjalnie szafki, można jakoś gdzieś na jakimś meblu, czy gdzieś i tak dalej.
No pewnie coś wykorzystać, co się ma w domu, tak?
Tak.
Jakąś komodę na przykład i tak dalej.
Nie,
Tak? Im większe akwarium, tym cięższe, tym ta szafka też musi być taka, która po prostu to akwarium utrzyma, tak? I nam nie popęka wszystko i, i tak dalej. No to takie jest to <laughs> taki syndrom, tak mnie bardzo śmieszą te wszystkie takie obrazki tych, nie wiem, pana całego powijana w bandażach i jest bohaterem, bo przeżył, żo-, żona zobaczyła, nie wiem, tam rachunek za akwarystyczne, te różne tam zabaweczki, no to to takie jest, nie wiem. U nas tak nie ma, to może tak, nie rozumiem tego do końca.
no nie, ale wydaje mi się, że dobrze jest nie nakręcać spirali tych wydatków i po prostu, no ewentualnie jak ktoś, no nie wiem, słuchajcie, no jak ja gdzieś tam byłem świadomy, że może powiedzmy, że moje szkło, jeśli chodzi o komponenty, yy, jakieś bardzo tanie nie było, yy, jakoś super bardzo drogie, yy, uważam, że, że też nie, ale to jest też tak, że to nie jest moje pierwsze szkło, jestem nauczony doświadczeniem, yy, że i to jest szkło zrobione tak, jak mi się wymarzyło, w taki sposób po prostu bardzo łatwy i praktyczny w obsłudze. Yy, słyszałem różne opinie, ale obsługa tego szkła, kiedy jest przemyślana na co do centymetra, nie wiem, to jest, yy, czy szerokość ma, nie wiem, czy długość, czy czterdzieści, czterdzieści pięć co do centymetra, żeby się wszystkie te maszyny pozm-, yy, zmieściły. Wiedziałem dokładnie, co chcę, jak chcę, ale to jest sytuacja, kiedy ma się już jakieś doświadczenie, się wie, a na początku się tego nie wie i się gdzieś tak błądzi w ciemności. No, no każdy z nas gdzieś tam miał te początki, wtedy każdy zadaje milion. Dla mnie to nie są głupie pytania, ale to ciągle się słyszy, a że po co te głupie pytania, że znajdźcie sobie, wygooglujcie sobie. Prawda jest taka, że yy, każde z tych teoretycznie głupich pytań się czymś różni i znalezienie odpowiedzi w stu procentach na nie jest błędem. Znaczy jest mało realne po, po prostu, dlatego jak ktoś do nas pisze, to staramy się zawsze odpowiedzieć i, i powiedzieć co jak.
No bo to jest też tak trochę, że ktoś napisze na, na grupie na przykład chce akwarium trzydzieści litrów i co powinienem mieć, a ktoś odpisuje załóż sobie, nie wiem, sto dwadzieścia, bo trzydzieści to się nie opłaca, ale nie poprowadzi kogoś dalej, tak? Jeśli masz to sto dwadzieścia litrów, to że powinieneś go gdzieś tam skleić, bo może takiego gotowego nie kupisz, a co powinieneś do tego włożyć, tak? I tak dalej. No Nie wiem, ktoś zadaje takie pytanie, to oczekiwałby jakiejś tam bardziej poprowadzenia za rękę, a nie tam powiedzenia zrób sobie sto dwadzieścia, tak? No okej, zrobię, tylko no po-, powiedz mi, jak mam to zrobić na przykład, nie? Takich rzeczy się raczej nie, nie uzyskuje na odpowiedzi na takie pytania.
Także kiedy mówimy na temat cennika, no to po prostu jest to realne. Im większe szkło, tym więcej kosztuje. Jak zwykłe szkło flautowe, tańsze. Szkło z optii, które my najczęściej, my jako y, osoby związane z akwarystyką morską używamy, jest raczej w większości optii. Y, cyr...
No ale na przykład mamy trzy szk-, trzy, trzy ścianki z optii, jedną mamy z floatową, tak? Tą tylną.
Tak, tylną.
No i też można doradzić, tak? Albo sobie przyklej, nie wiem, co my tu mamy przyklejone. Tu mamy przyklejony ten Lacobel, tak? Z tyłu.
Tak.
Tu mamy przyklejoną folię, tak?
Tak.
No u Adriana nie mamy nic przyklejonego. No to tak można różne opcje też komuś pokazać. I to...
Można... To tak chyba też robimy, że pokazujemy te różne opcje, ale wbrew pozorom każde, każde z naszych szkieł, pomimo niedużych gabarytów, kosztuje totalnie różne pieniądze, każdy się kręci. <laughs> I, i w zasadzie czy jest u nas chociażby, nie wiem, czy jest oświetlenie Prime H D, które swoje pieniądze kosztuje, czy mamy u Marty, czy u mamy Adriana lampę, oczywiście różnią tam się mocą, ale generalnie od y, lampa od Łukasza z serii Sirius Nano.
No.
Są to świetne lampy, działają, są lekkie, łatwe w obsłudze, bardzo fajna barwa, jest to fajnie pomyślane, wszystko żyje, wszystko się otwiera, polipuje, także można mieć, nie wiem, można wrzucić sobie lampę za paręset złotych, można wrzucić lampę za dwa koła.
Kolor jest piękny.
Yy, no ale uważam, że do takich drogich sprzętów lepiej jest dojrzewać czasem, kiedy rzeczywiście wiemy się na tym, w jaki sposób tam znamy i ma, będziemy umieli wykorzystać sprzęty, które, yy, które mamy, prawda?
Pewnie, oczywiście, że tak.
Także jak mówiliśmy, no większe szkło, większe pieniądze, cyrkulacja, nie wiem, no mały cyrkulator yy, od w przedziale, powiedzmy, nie wiem, od trzydziestu czterech, jakiś chiński, od trzydziestu do czterystu złotych i tak dalej. Już jakiś lepszy, sterowany, z tym, z tamtym, dwieście, trzysta, czterysta, pięćset, tysiąc. Więc, a im większe szkło, tym więcej cyrkulatorów i generalnie większe szkło i wszystkiego więcej, więc musi być drożej. Także może specjalnie aż tak, nie to, że mm, jak ktoś, nie wiem, rzeczywiście jak kogoś stać i ma y, taką chęć i nie jest to dla niego problem i często są ludzie, którzy zakładają przecież szkła i one są serwisowane, nic przy nich nie robią, bo robią to firmy, to nie ma znaczenia, ktoś taki wrzuca sobie z reguły w koszta firmy daną sprawę, że to jakaś kwestia dekoracyjna i tak dalej, ale potencjalni użytkownicy, akwaryści, yy, nie, czasem młode osoby, czasem w średnim wieku, jak ktoś zadaje pytania, jest przecież mnóstwo pytań o yy, rzeczy błahe, o rzeczy trudne, yy, ale na początku te wszystkie rzeczy są dla każdego olbrzymim problemem Yy, także wydaje mi się, że tutaj
No ja pamiętam też, jak my wtedy zaczynaliśmy, zakładaliśmy pierwsze akwarium i my też na początku chcieliśmy sobie założyć tą małą kostkę, trzydzieści litrów. E, jeszcze wtedy były te mniejsze takie akwela, nie? Chcieliśmy to od tej kostki zacząć i wszyscy nam odradzali, że to nam się nie uda i tak dalej. No a teraz tak z perspektywy czasu to żałuję chyba, że nie zaczęliśmy właśnie od tego.
też mi się wydaje. Wyszło tak, że zaczęliśmy od szkła, które ma dwieście litrów, wydaliśmy na nie dużo więcej pieniędzy, których nie do końca zakładaliśmy, bo a te koszty jakoś tak rosły, pamiętam, lawinowo, więc i to gdzieś tak, więc, a wierzyliśmy trochę w ślepo w tą teorię właśnie, że większe tym łatwiejsze i tak dalej.
No właśnie, może by to jakoś tak inaczej ewoluowało u nas i no jest jak jest, tak? Ale no wydaje mi się, że ktoś nas zniechęcił, bardzo nas zniechęcił i, i to nie było dobre.
No właśnie, także pamiętajmy, mierzmy siły.
Tak my na pewno nikogo nie zniechęcimy do tego, żeby zaczynał od małych, tak?
Nie, no pewnie, że nie. Wiadomo, że możemy doradzić, że jeśli mm, mamy kupić, jeśli mamy jakiś budżet i mamy kupić jakieś gotowe szkło małe, jeśli skalkulujemy, ile mamy pieniądze, no to może czasem rzeczywiście to jest to mniejsze, nawet to mniejsze szkło lepiej gdzieś skleić, żeby mieć jakąś lepszą, lepszą jakość z perspektywy czasu i, ta, i um, uży, używalności i jakiejś tam satysfakcji, prawda, co do samego szkła, że zamiast kupować, yy, chociaż można kupić cały gotowy zestaw i, i niech on sobie funkcjonuje, Aquela czy mniejszy, czy większy powiedzmy, czy jakieś newy, czy jakieś no już yy, zestawy sery, czy no Red Sea są gdzieś tam trochę większe, trochę droższe, bardzo fajne zresztą.
Sery.
Yy, no ale czasem jest lepiej coś skleić, czasem jest lepiej coś gotowe i jak nawet ludzie nas o coś pytają, to my mówimy często, wiesz co, może zrób to, może zrób tamto, ale pamiętaj, jeśli zrobisz to jednak po swojemu i tak według swojego, yy, według swojego mózgu, według swojej jakichś tam obliczeń, to tak rób, jak czujesz, że to jest w porządku, to okej, my tylko gdzieś tam czasem doradzamy, ale nie chcemy się sugerować, nie, nie jesteśmy ekspertami, po prostu.
No my nie jesteśmy ekspertami, tak? Ale no, ale chętnie doradzamy. Jak nas ktoś pyta, to zawsze odpowiadamy. Michał tutaj bardzo dużo czasu spędza często, yy, doradzając różnym osobom. Także nas to bardzo cieszy, że ktoś nam chce zaufać i ktoś uważa, że jesteśmy w stanie pomóc. Tak? Mówię tak w liczbie mnogiej, ale oczywiście to wiadomo, że to koala, a nie ja. <laughs>
Także słuchajcie, podsumujmy może, podsumujmy może temat.
Czy duże, czy małe, będzie nas cieszyć. Małe bardzo cieszy, mnie bardzo cieszy, uspokaja, można sobie popatrzeć, czy ono będzie miało taki wymiar, czy ono ma taki wymiar, to ono i tak cieszy, i tak cieszy.
Dokładnie, a cena jest kwestią względną, więc mierzmy siły tutaj na, na zamiary, nie dajmy się zwariować i po prostu jeśli ktoś nas o coś pyta i widać, że chce założyć, to zróbmy to tak, żeby do kogoś zachęcić, żeby ktoś połknął bakcyna, a nie zniechęcić, tylko rzucić sobie jakieś tam zdawkowe zdanie, zrób takie, zrób takie i się później z tym baw, bo najczęściej wtedy te ktoś się z tym ani w to nie zabawi, odpuści sobie temat i wtedy jest nas mniej.
A nie zniechęcić, no właśnie. No i w ogóle jak ktoś komentuje taki post, to niech już w ogóle komentuje do końca, niech pomaga do końca, a nie rzuci tam swoje, a weź sobie załóż sto dwadzieścia i znika z dyskusji.
Także robimy akwaria, słuchajcie, robimy akwaria, zakładamy akwaria, wojujemy, yy, wojujemy ten świat i, i akwarystyka morska rządzi.
Bo mnie to tak denerwuje. <laughs>
Także słuchajcie, tyle na ten moment.
Dokładnie.
Także słuchajcie, Koala Reef kończy.
I Nanofafek kończą transmisję.
Kończymy transmisję.
Pa!
Dzięki, do usłyszenia, pa pa!